Litania do świętych apostołów Piotra i Pawła. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święci apostołowie Piotrze i Pawle, módlcie się za nami. Święty Piotrze, któremu Pan nasz Jezus Chrystus dał klucze do nieba i ustanowił widzialną głową swego Kościoła, módl się za nami. Święty Pawle, którego Pan nasz Jezus Chrystus wybrał do głoszenia Ewangelii poganom, módl się za nami. Święty Piotrze, który gorzko opłakiwałeś swój upadek, módl się za nami. Święty Pawle, który stałeś się z wielkiego prześladowcy światłem Kościoła, módl się za nami. Święty Piotrze, którego anioł uwolnił z więzienia, módl się za nami. Święty Pawle, który wycierpiałeś największe prześladowania dla wiary, módl się za nami. Święty Piotrze, który zostałeś ukrzyżowany głową do ziemi, módl się za nami. Święty Pawle, który zostałeś ścięty za świętą wiarę, módl się za nami. Którzy za przykładem Pana naszego Jezusa Chrystusa zupełnie się poświęciliście dla zbawienia dusz ludzkich, módlcie się za nami. Którzy potwierdziliście własną krwią świętą wiarę, módlcie się za nami. Przez trudy waszej apostolskiej pracy prosimy was, módlcie się za nami. Abyśmy kiedyś mogli się dostać do chwały niebieskiej, prosimy was, módlcie się za nami. Abyśmy niezachwianie zachowywali świętą wiarę Kościoła katolickiego, prosimy was, módlcie się za nami. Aby Bóg raczył wspierać swoją łaską wszystkich kapłanów i sposobiących się do służby Kościołowi Świętemu, prosimy was, módlcie się za nami.
Aby Bóg raczył utrzymywać małżeństwa w wierności, dzieci w synowskiej miłości, a rodziny we wzajemnej ku sobie przychylności, prosimy Was, módlcie się za nami. Abyśmy byli zachowani od powietrza, wojny i głodu, prosimy Was, módlcie się za nami. Abyśmy byli uwolnieni od wszelkiego niebezpieczeństwa duchowego w ostatniej godzinie życia, prosimy Was, módlcie się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Panie, nasz Boże, Ty przez świętych apostołów Piotra i Pawła dałeś swojemu Kościołowi podstawy chrześcijańskiej wiary. Przez ich wstawiennictwo udziel nam pomocy i doprowadź nas do wiecznego zbawienia. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.